Seria napadów na bankomaty w Groningen. Na przełomie stycznia i lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Groningen, spokojne miasto na północy Holandii, stało się sceną serii zuchwałych napadów na bankomaty. Przestępcy, poruszając się na skuterach, używali butli z gazem i zapalników, aby wysadzić bankomaty i dostać się do gotówki. Ich łupem padło przeszło jeden milion euro. Pomimo intensywnych poszukiwań sprawców nie odnaleziono, a ich tożsamość pozostaje nieznana. W ciągu kilku tygodni doszło do czterech skoordynowanych ataków. Metody działania przestępców były niezwykle precyzyjne. Ataki miały miejsce w różnych częściach miasta, od centralnej dzielnicy handlowej po bardziej odległe rejony. Przestępcy używali butli z gazem, które podłączali do bankomatów, a następnie aktywowali zapalnik, co prowadziło do potężnych eksplozji niszczących maszyny i umożliwiających dostęp do gotówki. Przestępcy poruszali się na nieoznakowanych skuterach, co pozwalało im na szybkie i dyskretne przemieszczanie się po mieście. Skutery były idealnym środkiem transportu w wąskich uliczkach Groningen, umożliwiając szybkie ucieczki z miejsc przestępstw. Śledczy podejrzewają, że przestępcy mogą być dobrze przeszkoleni i mieć wojskowe doświadczenie, co tłumaczyłoby ich profesjonalizm i precyzję. Eksplozje były dokładnie kontrolowane, co minimalizowało ryzyko przypadkowych obrażeń i zwiększało skuteczność ataków. Holenderska policja szybko zareagowała na falę przestępstw, uruchamiając specjalną jednostkę śledczą do walki z tym typem przestępczości. Pomimo intensywnych poszukiwań i analizy nagrań z kamer monitoringu, sprawców nie udało się zidentyfikować. Brak dokładnych rysopisów sprawców i ich zdolność do unikania kamer sprawiły, że śledztwo było wyjątkowo trudne. W odpowiedzi na sytuację lokalne władze wyznaczyły nagrodę za pomoc w ujęciu sprawców, apelując do mieszkańców o współpracę i przekazywanie wszelkich informacji mogących pomóc w śledztwie. Eksperci D S R bezpieczeństwa wskazują, że przestępcy działali z wyjątkowym profesjonalizmem, co sugeruje, że mogli mieć wcześniejsze przeszkolenie wojskowe. Ich umiejętności w zakresie posługiwania się materiałami wybuchowymi i taktyki ucieczki wskazują na wysoki poziom przygotowania. Podejrzewa się również, że przestępcy mieli dostęp do wewnętrznych informacji, co umożliwiło im precyzyjne planowanie ataków. Możliwość posiadania kontaktów i cynków od osób związanych z sektorem finansowym lub ochrony jest również brana pod uwagę przez śledczych. Seria napadów wywołała falę strachu wśród mieszkańców Groningen. Wzrost obecności policji na ulicach oraz wzmożone kontrole nie przywróciły jednak w pełni poczucia bezpieczeństwa.
Mieszkańcy obawiają się o swoje bezpieczeństwo, zwłaszcza wieczorami, kiedy to przestępcy najczęściej przeprowadzali swoje ataki. Seria napadów na bankomaty w Groningen to wyzwanie nie tylko dla policji, ale także dla całej społeczności. Trwające śledztwo ma na celu zakończenie tej fali przestępstw i przywrócenie spokoju w mieście. Holenderska policja apeluje do wszystkich o współpracę i przekazywanie wszelkich informacji, które mogą przyczynić się do ujęcia sprawców. Śledztwo nadal trwa, a mieszkańcy Groningen mają nadzieję, że przestępcy zostaną wkrótce schwytani i postawieni przed wymiarem sprawiedliwości.